Jak co sobotę. Panie Karolu, który to już dzień projektu?
Kurwa, 1545.
Tak, właśnie zaczyna. O, koła do upalania.
Sprawdźmy.
Jest i on.
No jest, kurwa.
Tak.
Dobrze, musimy zrobić plan na ten pojazd, taki szybki, bo dziś, kurwa, wybieramy się na tor i nie ma co pierdolić. Dobra, co mamy zrobić?
Most pospawać oczywiście, kurwa, założyć.
Ja to zrobię.
No to mamy tak. Most i wał.
Zrobione.
Zrobiony.
Zaspawane. Odpowietrzenie sprzęgła nie. Hydrołapa nie. Usunięcie ogranicznika skrętu.
Bardzo skutecznie zostało.
Tak. Skutecznie. Ponad. Poskładanie do kupy. No to w połowie jesteśmy. Usunięcie wycieków. To moja ta, wentylator. Także to... Dobra.
No tak naraz zbyt wiele, kurwa, nie zrobiliśmy.
Kurwa, a ja pierdolę, a już jest druga.
A już samochód stoi.
Ja.
Samochód stoi.
Dobra.
2 hours later.
Kurde nie. Bo już jestem i tak wkurwiony.
<clears throat> Godzina 17:30.
49.
18. Z planu można usunąć usunięcie wycieków, poskładanie do kupy, wentylator, bo tego dzisiaj jednak nie zrobimy. I jeszcze zostały dwie rzeczy.
Spóźnieni?
Na razie tylko 3 godziny spóźnienia.
Słucham?
3 godziny spóźnienia.
Tak. Jestem wkurwiony tym kołem. <laughs> Kurwa, o trzeciej jest pół do ósmej. Jeszcze nie dojechaliśmy, ale już, kurwa, witamy się z gąską. Także kurwa, raz, raz.
Jak wejdziesz na Jak wejdziesz na
Ale czemu on się ten... <laughs> Tak myślałem.